Ale mamy dystans, nie?
Dystans zachowany, bezpieczny, ta, nagrywam już dźwięk, ta.
<laughs> A już nagrywasz? Już teraz się nagrywa? Tak? No to ale dźwięk tylko czy obraz też?
Obraz też, wszystko.
No to lecimy.
Dobra, zaczynamy.
Zaczynamy.
Siemano, jestem Maciej, jestem menadżerem kite.pl. Przyjechałem gościnnie do Gdyni zrobić kolejny wywiad z Darkiem Ziomkiem, czyli dystrybutorem polskim marki Eleveight Kiteboarding.
Myślałem, że powiesz, że jestem Maciej, instruktor wykładowca i zastanawiam się wtedy, co ja powiem.
<laughs> Już.
<laughs> Dobra, to się wytnie jeszcze raz. <laughs> Wiadomo, że się nie wytnie.
<laughs> Ziomek, co z tymi elewatorami?
No.
Mamy już kolekcję 2021.
No więc gadałem z chłopakami, stwierdzili, że kończą.
Kończą.
Tak, że już po prostu tyle latawców sprzedali, tyle zarobili, że już wszyscy mają jachty.
<laughs>
No, poważnie. A nie wiedziałeś?
Tak? Już kończą, tak?
Tak, do Decathlonu sprzedają markę całkowicie.
Wszystko wchodzi do Decathlonu.
Wszystko do Decathlonu, dokładnie. No już nie widziałeś Decathlonu. W Rumi nie widziałeś?
Tak też myślałem, nie.
No człowieku, no.
Aha, bo otworzyli galerię, a jeszcze zapomniałem o tym.
<laughs> No i cały Decathlon zawalony Eleveightami.
<laughs>
Oczywiście żarty, żarty, żarty. Pytanie jakie było, mówisz?
Co z elewatorami? Mamy kolekcję 2021. Czy
Patrz jak lata. Lata bokiem. <laughs> Tak.
wiadomo coś już o kolekcji 2022? Jakie są zmiany od zeszłego roku, od naszego ostatniego wywiadu? Czy coś się zmieniło? Są jakieś nowe technologie, nowe latawce? Opowiedz pokrótce o tym.
Dużo pytań, a <laughs> odpowiedzi zero.
<laughs> No to dawaj.
Więc tak, mamy luty teraz. Nagrywałem Tobie ten wywiad w grudniu, znaczy wywiad, tą gadkę, czy to gadkę dystrybutorską, rozmowę, tak, no dobra, wywiad w grudniu w Brazylii.
Gadkę, rozmowę.
Niestety GoPro, już teraz można mówić głośno, że, bo już nie ma dystrybutora <clears throat> znajomych naszych, niestety nie domaga z głosem, więc to wszystko pocięło, więc nagrywamy to jeszcze raz teraz stąd.
Tak. No, niestety zasłaniałeś mikrofonik.
Troszkę się od tamtej... Nie, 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 poważnie GoPro coś ma z, już moja kolejna kamera.
A to nie była twoja wina, tak? A wydawało mi się, że kciukiem zasłaniałeś.
Nie, to nie była moja wina, bo nie, bardzo wiele filmów mam, że głos skacze, nieważne.
Okej.
My jesteśmy tutaj, 2 miesiące minęły i trochę się sytuacja wyklarowała minimalnie, chociaż ja nadal wiem mało, bo Eleveight mało informacji generalnie wypuszcza w świat, nam też, oczywiście mamy te informacje szybciej, ale nie tyle, ile bym chciał na przykład, więc
Mhm. No ale kolekcja pewnie już jest gotowa 2022.
nie, właśnie się produkuje, to nie jest 2022, właśnie to jest trudny temat, ponieważ faktycznie mam informację, że za 2 tygodnie, 3, w połowie marca mają być RS-y V5, czyli nowsze RS-y niż 2021, ale one nie będą określone jako 2.22, nie wiem, jak one będą określone rocznikowo.
Okej. Po prostu generacyjnie.
Generacyjnie są określone jako V5. Dlaczego? Dlatego, że V4 2.21 sprzedały się tak, że sam wiesz, no nie było, no tak samo jak z Corem było, jak z innymi latawcami, że po prostu w wakacje były problem z dostępnością, na wszystko się czekało.
Już ich nie ma po prostu.
Latawce się rozeszły bardzo szybko, bardzo mocno na świecie, w Polsce też cały czas czekaliśmy na latawce, cały czas mieliśmy ich za mało.
Cały czas czekamy, po pierwsze.
I cały czas czekamy, cały czas jeszcze wczoraj od Was spłynęło zamówienie też od chłopaków, także cały czas ja mam listę, kolejkę na latawce.
No i co? No i jakoś latawców nie było, więc teraz co? Czekać do lipca, do sierpnia, do premiery nowych latawców? Nie. Produkujemy nowe. A skoro produkujemy nowe, skończył się też materiał w Tejinie w Japonii, więc zrobili nowy kolor materiału, ale więc latawce będą jakby w nowym kolorze już.
Okej. No się śmiałeś, że u nas na stronie już jest?
Ale ty, sprawdziłem to faktycznie, mało tego, ja klientom wysłałem ten kolor, nie wiedziałem, że taki kolor istnieje, naprawdę.
<laughs>
Koleś mi rozwinął wczoraj środkowy i patrz, ja mam ten kolor, czyli był light grey, dark grey i teraz wyszedł grey.
Tak, dokładnie.
No właśnie, czyli jakby środkowy, bardzo ładny zresztą i okazało się, że ja w ogóle mam w chacie też taką jedną sztukę, tylko na niej jeszcze nie latałem, nieważne. W każdym razie, skoro doprodukowali nowy Teijin, nowy materiał w nowych kolorach, to skoro Peter, główny designer, miał już jakieś poprawki do RS-ów i innych modeli zrobione, no to je wprowadzi. Więc to będzie V5, jak on będzie rocznikowo oznaczony, nie mam pojęcia. W każdym razie marzec, już preordery spływają, już preordery się zbierają, bo za 2-3 tygodnie, czyli połowa marca idzie RS, pod koniec marca mam informację, że ma być FS i XS, co jest ciekawostką.
Okej. Okej, no ogólnie jest taki trend, <clears throat> troszeczkę wymuszony moim zdaniem przez pandemię koronawirusa, że brandy rezygnują z wypuszczania kolekcji corocznych, czyli naprodukowania już latawców z numerem seryjnym, z rocznikiem 2022, bo po prostu to jest troszeczkę już bez sensu, biorąc pod uwagę, ile jest latawców w kolekcji i ile tak naprawdę tych rzeczowych zmian poza zmianą grafiki można zrobić w latawcach, nie?
O właśnie. Tak. Tak. No właśnie. No właśnie. To jest tak. Jedni mają na przykład kolekcję, która jeszcze im się nie sprzedała, dajmy na to na 2,21, powiedzmy jeszcze mają magazyny, więc po co mają produkować następne?
Dokładnie.
Drudzy z kolei, inne firmy nie mają już dawno czego sprzedawać, w związku z czym muszą wyprodukować, po co produkować te same, skoro już mają zmianę, już mają zmianę materiału, więc oznaczają to inaczej.
Po co produkować te same? Mhm.
Więc tak naprawdę ten sezon zeszły, 2020 rocznik, pokazał, że nic nie jest pewne. I teraz tak, fabryki się zlockdownowały w lutym, marcu. Okazało się w kwietniu, maju, że jakby ludzie ruszają po latawce, a firmy nie mają latawców, bo nie nadrobisz tego, idąc dokładnie, 2 miesiące przestoju w fabryce, gdzie tam się produkuje kilkadziesiąt, kilkaset latawców, kilkadziesiąt latawców dziennie, na pewno, to, bo to łatwo policzyć, ile się produkuje, to nie nadrobisz tego po prostu, jak wystartowali w kwietniu, maju i wszyscy mieli braki sprzętowe.
No nie nadrobisz tego, no nie ma jak. Mhm.
Dlatego pytasz o ten sezon, jakie są tendencje? Nie mam pojęcia.
<laughs> Nie wiadomo.
Ty mówisz, że no właśnie wiadomo, rozmawialiśmy tutaj przed kamerą, przed rozpoczęciem nagrywania, mówisz, że ilości kora będą ograniczone, <clears throat> w sensie, że będzie trudna dostępność.
Na pewno.
Ja nie wiem, jak będzie z Eleveight'em. Mam informację, że Dariusz będzie massive produkcja, że będzie dużo tego, tylko że co roku ja mam taką informację i co roku tych latawców nie ma, to znaczy są wyprodukowane, ale ssanie jest jeszcze większe, więc co będzie?
Zazwyczaj jest tak, że jak klienci chcą małe rozmiary, to ma się duże, a jak masz małe, to...
Na przykład, tak, tak. Wieje silny wiatr, to wszyscy chcą wtedy piątki, siódemki nie ma. Wieje słaby wiatr, wszyscy chcą siedemnastki, też nie ma. Natomiast jak to będzie wyglądało?
No właśnie, a jeszcze to jest jakby jedno z ciekawszych rzeczy, więc do kolekcji jeszcze wrócimy i do w sumie głównej zmiany Od naszej ostatniej gadki, czyli wprowadzenia XS-a, który no jest bardzo ciekawym latawcem, to właśnie, no doszły mnie słuchy, że Aquadynamics było zamknięte i to przez bardzo długi okres czasu, teraz nawet.
No. Jako kolejnego modelu. Mhm. Tak. Mhm.
I nie była to wina tak jakby no, obostrzeń światowych, tylko wewnętrzny rząd Sri Lanki po prostu zamknął fabrykę Aquadynamics, no i ona przez przeszło 1,5-2 miesiące teraz była nieczynna.
No. Teraz w tych miesiącach?
Tak, no.
Wiesz co, a to ciekawostkę mi mówisz, bo ja z kolei mam informację jakby <clears throat> no.
Znaczy teraz, nie wiem, ja po prostu słyszałem, że w styczeń, luty, no przepraszam, grudzień, styczeń, fabryka była nieczynna, tak?
Styczeń. Mhm. No. Nie wiem tego, nie potwierdzam tego, bo z kolei ja mam informację ode mnie z Eleveight'a, a nasze marki Core, Eleveight, Nord, Duotone, kto tam jeszcze? Z takich większych powiedzmy te.
Chyba, Nobile chyba już tam nie jest produkowane.
Nobile chyba już nie wiem.
<laughs> Ale na pewno te cztery są tam szyte.
Tak, te cztery większe marki i tak, no to już jest maleńka marka, nie?
Harlem Kites. <laughs>
Natomiast od Eleveight'a ja mam informację, że jest produkcja, idzie, że tak powiem, pełną parą w tej chwili.
W tej chwili już.
Tak, i mówię, no w marcu mam mieć ja dostępność RS-ów, czyli jeśli ja mam mieć dostępność RS-ów, to znaczy, że cały świat będzie ją miał i to będą na pewno setki, tysiące latawców.
A też, no kurczę, przez te kilka lat to się troszeczkę na rynku się pozmieniało i Polska, która była tym rynkiem takim, umówmy się, pobocznym względem zachodnia Europa, to teraz chyba do końca tak nie jest, jeżeli chodzi o sprzedaż tego sprzętu.
No nie.
Wydaje mi się, że sporo tych latawców w Polsce się sprzedaje jednak. Jest to...
Polacy w ogóle lubią sprzęt nowy, nie wiem, czy zauważyłeś.
No.
Latamy po Brazylii, latawce dziesięcioletnie latają sobie po spotach, nie ma problemu. A w Polsce musi być po prostu Monte Lansino, musi być, wszyscy muszą mieć nowy sprzęt, naprawdę ludzie lubią dwuletnie, trzyletnie latawce, u nas są uznawane jako stare, gdzie to się świetnie sprzedaje sprzęt w Brazylii.
A Polak... <laughs>
Sprawdzimy, czy kamerka nagrywa na tym razie.
Tak. Sprawdziliśmy, nagrywa się dalej. Darek, jaki latawiec i deska najczęściej latały u Ciebie w tym roku?
Ale w sensie pode mną, ja?
Tak.
Kurczę, no jak wiesz, mam w ogóle w busie cały czas sprzęt, bo no co, wczoraj byłem na Wave'ie, dzisiaj jadę na Snowkite'a, jutro na Snowkite'a.
Nie zamarzłeś?
Nie, nie, nie zamarzam. Ja lubię zimno i tak dalej. Wiesz co, no ja osobiście najwięcej używam WS-ów i to w małych rozmiarach, bo lubię sztormy, więc tak naprawdę piątka, szóstka, maksymalnie siódemka WS to są moje najczęstsze size, czyli wave'owy latawiec, wave'owy model.
Mhm.
I czwórka PS, dlatego że WS-a nie ma w tak małym rozmiarze, a czwórkę używam dość często w Polsce na wiatry 40-50 węzłów plus. Więc osobiście najwięcej używam WS-a i deski Curl, czyli deski Curl Pro dokładnie, deski wave'owej w technologii PU.
No i co? A ja tu widzę buty.
A nie, to są buty, słuchaj. Dlaczego? I w ogóle to jest ciekawostka Dropsa, bo to jest w ogóle proces. Wszyscy znają Mastera, a proces też się dość sporo sprzedaje, ale to jest powiedzmy 20, może 25% sprzedaży Mastera. To jest proces, łatwiejsza deska freeride'owa i akurat jest na butach.
Mhm.
Dlaczego? Bo ta deska, ona jest łatwiejsza.
Ona jest łatwiejsza? To nie jest ten model wakestyle'owy?
Nie, nie, wakestyle'owy model to jest Commander, bardzo fajna deska do wakestyle'u, faktycznie fajnie wkleja.
Aha, okej.
Natomiast to jest model jakby łatwiejszy od Mastera. Master jest taką deską dla wszystkich z zacięciem freestyle, freeride, a to jest odwrotnie, freeride z zacięciem freestyle.
Okej.
Dlaczego jest na butach? Dlatego, że to jest ostatni raz deska używana przeze mnie na Wind Magedonie.
Okej.
I tam są potrzebne buty, bo tam jest taki przepał, udało mi się wtedy być drugi za Kubą.
<laughs>
Kuba był nie do doścignięcia, więc tą deskę wybrałem jako płaską, szybką deskę, żeby nie zgubić, tak jak to miało miejsce w poprzednim roku. Za Tomkiem Janiakiem się uplasowaliśmy, bo zgubiliśmy obaj deski, więc buty są przydatne. I co? Dlaczego wziąłem Procesa? Dlatego, że nie mam żadnego mastera. Nie mam ani jednego mastera, nie mam, szewc bez butów chodzi, nie mam ani jednego mastera, nie mam ani jednego RS-a w rozmiarze 10, 12 ani 14. Wszystko po prostu, nawet używanego swojego prywatnie nie mam, więc
Czyli te informacje ogólnie, wpływ troszeczkę pandemii COVID-a na branżę kajtową, tak naprawdę, tak jak mówisz, że w marcu możliwe, że będziesz miał pełno sprzętu, może tak się też do końca nie okazać, nie?
tak.
No może się to jednak przesunąć.
Zobaczymy.
<laughs>
Zobaczymy. Ja mam nadzieję, że będę miał, bo tam już kolejka jest długa, preorder jest dość duży zrobiony. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Natomiast, o dobra, dawaj pytania następne, bo nie będziemy się rozwlekać. Chociaż ja to się lubię rozwlekać.
No właśnie, no oprócz samych latawców, jeszcze no wypadałoby wrócić do XS-a, no pojawił się nowy bar.
Tak.
Tak naprawdę znaczącą zmianą w nowiutkim barze jest linka D-Powera w Otulinie, której byłeś dużym przeciwnikiem, z tego co pamiętam, ale musisz się ze mną zgodzić, że to nie jest złe rozwiązanie ogólnie.
Tak. Tak. Nie masz... Tak, to na pewno. Ludzie... Tak, tak. Nie jest to złe rozwiązanie, tym bardziej, że wiesz co, że sprawdziłem, oba rozwiązania mają plusy i minusy, ale minusem linki w otulinie plastikowej jest to, że bar się blokuje przy skręcaniu, zaciąganiu, odpuszczaniu.
A to jeżeli ona ma odpowiednią grubość, to nie ma tego problemu.
Ale jeżeli ona jest tak, odpowiednio zrobiona, to faktycznie to nie ma tego problemu, że sprawdzałem to i na wodzie, i w ciepłych warunkach, i w zimnych teraz, i na śniegu. Mamy teraz tutaj mróz, nie wiem, minus 3, minus 4 w tej chwili. Linka jest elastyczna, linka się nie łamie i faktycznie bar pracuje fajnie. No to jest jedna z dużych zmian, aczkolwiek ja dalej linkę normalną też bardzo lubię i ona się też w tych barach starszych nie przecierała, bo
Ale jest tendencja na rynku, byłem bardzo zaskoczony, jak się pojawił ten bar i było już w Otulinie, więc od razu pomyślałem o tym, że ty jednak jesteś fanem tej linki, ale umówmy się, no prawie wszystkie marki teraz przechodzą do tego, bo jest to, umówmy się, no wygodniejsze i moim zdaniem dużo bardziej funkcjonalne.
tak, tak. No zwłaszcza te premium tak zwane, nie? No.
Oczywiście, jeżeli ta linka jest za gruba, ciężko się zwija bar, no i się klinuje, tak?
To będzie, tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Tak jak załóżmy w klikbarze można to zauważyć.
To jest bar używany przeze mnie już kilkanaście razy. Wygląda on bardzo fajnie, bardzo dobrze. Ma te nasze świetne linki, co nie?
Nie. <laughs>
<laughs> Ma bardzo fajne łożysko. I to, co ma najważniejsze, to jest zrywka. Nie wiem, czy masz tu jakiś barkora przy sobie, jakiś w miarę do... No,
Ty no, chyba mam, no.
żeby sprawdzić, jak działa. Tak? Żeby sprawdzić, możemy porównać, jak działają. Jak zrobimy zaraz przerwę znowu na baterię.
Zaraz, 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 zaraz przyniosę.
No w każdym razie ja mam dwóch zawodników moich 6- i 4-letnich. 6-letni bez problemu, 4-letni też bez problemu. Wpina to,
No ale widać, że zrywkę No jakby znacznie poprawili, bo umówmy się, tamta zrywka pierwsza, która tak naprawdę powstała,
Sprawdź sobie. Sprawdź sobie, czy to działa.
no po dużej eksploatacji, no działało to troszeczkę gorzej niż na początku, no a tutaj już nie ma zastrzeżeń do tego.
Gorzej. A tutaj? Wiesz, co jest ważne, że to nie musi, że wszystko dzieje w środku, to nie musi odskakiwać.
Tak.
Patrz, to możesz trzymać tak, że to musiało odskoczyć na przykład, a tutaj no nie musi odskakiwać, to się dzieje wszystko w środku, wszystko jest dość duże części, to było testowane przez 1,5 roku.
No w tamtym starym barze był problem, że trzeba by było to... Tak. Mhm.
Nie mam żadnych informacji póki co od firmy.
No działa okej.
Działa dobrze, nie? No to co, coś o barze jeszcze?
No a co, a będzie się łamał <laughs> Donkey Dick?
<laughs> No, szkoda, że nie mamy trapezu, pokazalibyśmy, jak zakładać poprawnie Donkey Dicka. No tak jak mówię, jak zakładasz Donkey Dicka, to tak pokażemy.
Darek, ile byś tego ludziom nie tłumaczył, to znaczy nie, jednak nadal to będzie się łamać po prostu i tyle, no.
To i tak będą zakładać. No czasami coś się złamie, nie? Ale to jak wiemy, chyba w każdym brandzie, nie?
Tak,
To nie ma siły. Coś o barze? Nie.
coś o barze jeszcze?
Żałuję, że nie zrobili w tym barze tego, co bym chciał, żeby skopiowali od Cora, to znaczy segmentowanych końcówek linek, żeby można było linki zrobić 18, 20, 20, 24.
Tak, no właśnie, standardowe linki są 22 nadal?
22 plus trójki. Tak.
Plus trójki, ale są w standardzie, czy nie?
I tak, i prosiłem... Nie, są w dużych rozmiarach.
Okej.
14, 17 potrzebuje przedłużek.
Czyli przedłużki są dodawane do dużych latawców, czy trzeba je dokupić?
Tak. Nie, są dodawane dużych latawców.
Czyli od 14 masz 3-metrowe przedłużki.
Od 14 w górę. Tak, bo 12 nie potrzebuje przedłużek, a 14, 17 jak ma ciągnąć w 8-9 węzłach, to...
No, przez dużą popularyzację foila na rynku, bo umówmy się, tak jak no on wszedł te kilka lat temu, no to teraz już na stałe zagościł no, na wszystkich spotach.
No.
Pojawia się teraz jeszcze wingfoil, ale to będzie moje następne pytanie.
Tak.
Wtedy segmentacja linek i skracanie linek na foilu ma mega, mega, mega ogromne, ogromne znaczenie.
Chodź, bo zasłaniamy busa twojego. <laughs> Tak, w ogóle nie no, segmentacja linek według mnie jest...
I przy samym szkoleniu, no, skracanie linek jest mega istotne.
Tak. Nie no, do freestylu, do wszystkiego, do wave'a, sztos. Można sobie rozmiary latawców dozować linkami, tak, że nie trzeba mieć rozmiaru co metr, można mieć co 2, co 3, a linkami sobie to zwiększa, zmniejsza zakres, także segmentacja to jest.
No, dokładnie, można mieć dwa kajty i mieć zakres trzech, nie? Przy segmentacji i zmianie długości linek.
I to była moja prośba do chłopaków, niewysłuchana jeszcze, ale myślę, że to się zmieni i to szybko.
Na coś jeszcze byś zmienił? W samym barze bądź latawcach?
Wiesz co, nie mam pomysłu, co tu zmieniać. No, regulacja jest bardzo łatwa, bardzo szybko, co pokazywałem nawet w lewitacji na foilu, po prostu lewitacja pełna na foilu, pach, można zmienić.
No, a jak troszeczkę przymarzło, to już jest gorzej.
Wiesz co, to nie jest problem, popatrz, hop.
<laughs> A nie, okej, leci.
Aha, tylko problem jest taki, że to jest zwinięte, więc tylko teraz hop i mamy bar 6 cm, 8 cm dłuższy, krótszy.
Że są zwinięte linki.
Nie, bar jest ok, ja bym segmentację dodał.
Okej. I to twoim zdaniem tak poprawnie powinno się zwijać bar.
<laughs> A ty zwijasz z tej strony, z tyłu?
Tak? Nie, nie, no ja nawijam linkę D-Powera na drążek.
Ja lubię... Wiesz co, ja nie, ja lubię to, żeby ta linka się nie łamała, to jest po pierwsze, ale mówimy o samych linkach.
Okej. No
Ja linki zwijam zawsze z tej strony, że potem sobie tylko idę, <clears throat> no.
no tak, ja też zwijam z tej strony, nie? Tylko bardziej mi chodziło o nawinięcie.
Potem idę, wiadomo, z wiatrem, nie pod wiatr, nigdy pod wiatr, z wiatrem idę i tylko sobie robię tak i mi się ładnie linki rozprostują, pomijając, że zazwyczaj nie odpinam latawca w ogóle od baru, tylko wiesz, rzucam latawiec, pompuję, mam już podpięty bar, idę, ktoś mnie startuje, jestem.
Okej.
O barze wystarczy, bo ile to przecież nie mamy tyle czasu, nie?
Dokładnie. Co do samego XS-a, jak to wygląda?
Co do samego XS-a, nie mam informacji jakichś wielkich jeszcze o XS-ie, to wszystko jest owiane tajemnicą, natomiast wiem, że jest V2, bo już tam w sieci widać filmiki, jak zawodnicy latają bardzo mocno, bardzo wysoko.
Mhm. Tak, w low cut.
Tak, są, tak.
Mega tam loty były, to widziałem.
Widać, że latawiec nosi, że się sprawuje. Mam nadzieję, że będzie łatwiejszy, bo ja miałem XS-y jedynki i nie polecałem ich jakoś mocno ludziom.
Mhm.
Trochę się ich sprzedało, bo ludzie się uparli i chcieli, natomiast
No, tak jak była odskocznia od latawców pięciotubowych i powrót do uniwersalnych hybryd trzytubowych lekkich na barze, no przez tą jakby wzrost popularności Wu i Biggera, no wszyscy chcą jednak te Power Delty, więc tutaj podobna nazwa do XR-a i sama konstrukcja no też jest podobna, tak?
no, Bigeru, tak. Tak. <laughs>
Jak się patrzy na latawiec, ja niestety w rękach go nie miałem, więc nie mogę się na ten temat wypowiedzieć.
No, ja miałem XS-y V1 w paru rozmiarach, pływałem na nich i X2 dopiero będą wychodzić, dopiero są testowane przez, tak, XS2 dopiero są testowane przez zawodników.
Bo X2, o XS2.
Ja miałem XS1, no i co, no i jak dla mnie, a radzę sobie w miarę z pływaniem i tak dalej, to jest dość trudny latawiec, to znaczy RS na przykład w porównaniu, okej, może ma troszeczkę ciutkę słabsze osiągi, chociaż na przykład wczoraj czy przedwczoraj Kamil walnął 20 metrów prawie w tych bardzo zimnych, sztormowych warunkach właśnie na RS-ie.
Okej. To widziałem jakieś foty.
Właśnie na RS-ie, tu ciekawostka, pływał do tej pory na barze Kora, bo chciał mieć wysoki Y, a ja mówię, że to jest kwestia przyzwyczajenia dla niego. On mówi, że nie, że jemu lepiej.
Okej.
Zgubił bar Kora, założył Eleveight'a bar i mówi, że sztos.
Zgubił.
Zgubił gdzieś...
O tym mi się nie chwalił.
No widzisz, zgubił, założył do RS-a bar oryginalny Eleveight'a i mówi, że nie narzeka, że faktycznie przymuszony lekko do zmiany lata bardzo dobrze.
<laughs>
Ale wracając do XS-a, widać, że ma on świetne właściwości bigerowe, a biger teraz jest w rozwoju i na pewno nie będzie w odwrocie, bo jest właśnie powrót do wysokich skoków i tak dalej.
I umówmy się, boły zaczęły kręcić kite loopy, gdzie kiedyś no, by się tego nie robiło, bo po prostu każdy by się pukał w głowę, że połamie nogi, bo latawiec nie wróci do zenitu.
No właśnie, tylko C-shape'y, nie? Tak. A wraca elegancko.
A teraz jest tendencja do tego, że latawiec no, generuje taki ciąg do góry i zapewnia ci taką wysokość, że i tak wróci do zenitu, nie?
Dokładnie. No. Dokładnie. Także ja na przykład pływając Bigger w zeszłym sezonie wybierałem jednak mimo wszystko RS-a, ponieważ XS był dla mnie po prostu, a tak jak wspomniałem, radzę sobie w miarę z pływaniem, był dla mnie po prostu za trudny.
Okej.
Tam przy mega przepałowaniu, jak dla mnie, tam było naprawdę trudno utrzymać krawędź, a w RS-ie miałeś luzik, możesz mieć bardzo dużo i nie masz problemu z utrzymaniem krawędzi ze szkwałami.
Okej.
A tutaj było tak, że musiałem się pilnować, latawiec chodził troszkę ciężej w górę, faktycznie strzelał bardzo mocno.
No kiedyś pływaliśmy razem na Eko i byłeś na XS-iku i ja zresztą byłem na XR-ze, no i przy większym wietrze, no to jest minus, że ten, niby ta góra jest dobra, ale jednak jak jesteś mocno przeżaglowany, no to ciężko utrzymać krawędź.
Tak. Tak. A ty na... Tak. Ciężko utrzymać krawędź. No i druga sprawa, że jednak to jest latawiec wymagający w prowadzeniu XS. To nie jest tak łatwy latawiec jak RS, który jest jakby dla wszystkich i każdy może sobie pozwolić na wysokie skoki.
Czy zaczyna przygodę z kite'em, czy chce robić
Tak. Na Na XS-ie już musisz czuć, jak jesteś w górze, tak jak trochę jest na Ozonie Edge'u, że to nie jest latawiec dla każdego, bo musisz go ciągle kontrować, będąc w górze. RS-a można o nim zapomnieć, zaciągnąć, poczekać właściwie, wrócić, nie ma problemu. Na XS-ie musisz ciągle go pilnować, pilnować i precyzyjnie bardzo wylądować, bo inaczej wpadnie ci za głowę, po prostu idzie szerzej po oknie.
No to jest mega ciekawe, że w ogóle konstruktorzy, którzy zawsze skupiali się na tym, żeby jednak robić boa, który ma mieć te osiągi pływania pod wiatr i generowania mocy, to teraz jednak idą w kierunku, żeby przyspieszać te latawce i żeby one były czymś pomiędzy trzytubowcami hybrydowymi a tym latawcem, który ma performance bigger, ale jednak pozwala też na wszystko, nie?
No tak, no tak.
Więc no jest taka tendencja.
Wiesz co, na wszystko, ale jednak XS jest faktycznie.
No ale moim zdaniem jest to przez komorówki, no, które są niedoścignione w tym aspekcie. No już nikt nie będzie robił typowego pompowańca, który będzie pod ściganie, pod generowanie dużej siły, tak, i hang time, bo na komorówce no na pewno zrobisz dłuższy skok niż na pompowańcu.
No. Nie, no jasne. Dokładnie, do noszenia spokojnego <clears throat> komórów.
No ale to jakby powracając do pytań. Czy na Eko zobaczymy Ciebie na wingu?
Kurczę, wiesz co? Właśnie miałem teraz tydzień czy dwa jakoś temu cały mailing z price listem, czyli z cenami.
Podsyłałeś jakieś foty z Parakuru czy skąd?
Kurde, wiesz co? Ale tak, ale z Parakuru też tam taka Włoszka pływa na tym teraz i tak dalej, natomiast nie zdecydowałem się. To kurde, to nie jest dla mnie zajawa, rozumiesz?
Jednak nie. No a pływasz na foilu, a jednak.
Ja jestem... Pływam na foilu, ale to jest jednak kitesurfing, to jest latawiec, to jest, wiesz, płynę na kajcie.
Okej.
A foil, no jakoś tego nie czuję, chociaż pewnie będzie tak, że może tak się zdarzyć, nie mówię, że nie, że za rok, dwa spróbuję. Powinienem już teraz, żeby iść za trendami, tylko że ja, kurczę, nigdy nie szedłem za trendami, zawsze szedłem swoją ścieżką, po prostu. Nawet miałem takie hasło w wake.pl, surf your way i zawsze szedłem swoją ścieżką i patrzę na trendy, czy ktoś pływa na surfingu, czy na tym, czy na tym. Nie wiem, wiem, że wy pewnie będziecie mieli na pewno kitewingi.
No będziemy mieli, no ja sam już nawet próbowałem, nie powiem, że mnie to porwało i teraz będę porzucał kajta na rzecz winga, aczkolwiek uwielbiam pływać na foilu i moim zdaniem, co jest jakby przewagą winga nad kite'em, easy to ride, tak?
No. No właśnie.
Przychodzisz, pompujesz skrzydełko, jeżeli masz busa, a busy są, masz dechę na pace z tyłu i na mega jakby trudnym spocie pod kajta, żeby rozwinąć linki, wystartować latawiec, gdzie szkwaliście załóżmy na gorszym akwenie.
No, no, no. Ale faktycznie, no tak. Ale czy samo ride jest faktycznie takie easy?
No, ja nie miałem jakby większych problemów, żeby po 2, 3 godzinach troszeczkę męczarni z tym, bo jednak miałem za małe skrzydełko pod wodą, ale jak już się odlepiła deska od wody i miałem odpowiednią łopatę na dole, to już, no uwierz mi, nie sprawiało mi to większego problemu.
Okej. No. Może to zamówię, bo Eleveight zrobił Już mają od pół roku Winga tak naprawdę. Wiesz, dlaczego zrobili? Ponieważ koleś, który projektuje grafikę dla Eleveight'a, na deski, na latawce i tak dalej, nie który projektuje konstrukcyjnie, bo to jest Peter, tylko sam, który projektuje grafikę, on uwielbia foila i każdą odmianę foila.
Okej. Jasne. Mhm.
I trochę dla niego zrobili tego kite winga i mają deskę, mają faktycznie parę skrzydeł.
Umówmy się, no nic nie stracą tym, że to wypuścili, tak?
Nie, no jasne, jasne, że nie, ale też nie sądzę, żeby to była firma, która będzie się jakby specjalizowała wiesz, w prześciganiu się w foilach, tak jak na przykład F1, nie? Który robi świetne foile, bardzo wyczynowe, drogie, karbonowe foile do kite'a i teraz do winga.
No, jednak są droższe marki, nie? Jak zobaczyłem cennik Levitaza, to...
No tak, ale to już zawodnicze powiedzmy marki, nie?
<laughs>
To tam już lepiej nie patrzeć, bo to byśmy musieli nasze dwa busy sprzedać, żebyśmy sobie pół foila kupili, nie?
Dokładnie.
W każdym razie, wiesz co, kurczę, ciągle się waham, czy zamówić tego kitewinga tak dla ciekawostki. Może zamówię, nie wiem. Może zamówię.
Spróbuj, co ci szkodzi, no.
No nic mi nie szkodzi, mogę zamówić, nie?
No.
Mogę zamówić, aczkolwiek no nie porwało mnie to.
<laughs> No jestem ciekawy.
Ja jestem kajciarzem i tyle.
Będę zaskoczony po prostu, jak zobaczę u ciebie na eko skrzydełko latające. Ale zachęcam cię do tego, bo zawsze będzie to jakaś alternatywa, nie?
No może.
Może ciebie nie porwie, ale jednak będzie to jakaś opcja.
No, może faktycznie się zdecyduję, nie?
Powiedz mi, ziomek, czy są jakieś plany na testy na nadchodzący sezon? No bo jednak...
No jak? Nie dostałeś informacji?
<laughs> Ale no, dostałem informację o jakichś tam planach testów.
<laughs> Dobra, to się wytnie. Plana z testów w Jastarni.
Tak, ale zrezygnowałem.
Aha.
No właśnie mam pytanie do ciebie, czy ty masz plany?
<laughs> Nie, nie, jest standardowo, raczej standardową ścieżką pójdziemy, to znaczy tak, na pewno na Boże Ciało w kite.pl, nie?
No mamy nadzieję, no bo test days nie było przecież w tym roku przez sytuację.
To jak zawsze. No tak, nie było. Miejmy nadzieję, że w tym roku już będą test daysy, że COVID nie przeszkodzi, że wiatr będzie i tak dalej.
Okej.
Druga sprawa, tak naprawdę testy Eleveight'a są od kiedy baza Wake.pl jest otwarta do kiedy jest zamknięta, czyli od tego 15-20 kwietnia do końca września każdego roku jest cała gama dostępna sprzętu, przy czym no wiadomo, że najlepiej przychodzić w tygodniu, a nie w weekend, kiedy jest największy młyn i najlepiej na wiatr, a nie kiedy wieje 8 węzłów i wtedy wszyscy potrzebują przetestować 17, nie?
Mhm.
Albo kiedy wieje 40 węzłów i wszyscy muszą przetestować piątkę, wiadomo jak jest.
Kto ma siódemkę na testy na cały dzień?
No, także na pewno jakby centrum testowe na Ekolagunie jest otwarte dla wszystkich i chciałbym faktycznie pojeździć z chłopakami, z ekipą mocną pływającą też na Zachodniopomorskie, chociaż tam już jest tego coraz więcej, jest już parę szkół, między innymi szkółka Kamila, który jest rekordzistą z wczoraj, czy z przedwczoraj
<laughs> Tak. W mało przymarzniętej piance.
Tak, przy marzniętej piance, on ma cały set do testów, wiem, że tam jeszcze inne szkoły się czają na Eleveight'y na Zachodniopomorskim, więc to będzie jakby też szerzej, natomiast ja też chciałbym jakby ze swoimi sprzętami pojeździć, może będę się mniej udzielał na zawodach, a więcej już teraz w testach, nie?
<laughs> No, my mamy wstępny pomysł na to, gdyby załóżmy samo test day się nie odbyło, żeby robić test wiki w naszej szkółce.
<laughs> No. Na przykład.
Przez cały tydzień wtedy będziesz miał możliwość przetestowania sobie danego sprzętu i no mam nadzieję, że wtedy wejdziesz w to.
No. No daleko nie mamy, nie?
No, <laughs> a może powrót do losersów.
No.
Aj, kurczę, grzędy, z losersami to ciężki temat. To już było, że tak powiem, minęło. Teraz są już świeża krew, która robi świeże zawody.
I
Niech Marek Rowiński przepiękne zawody robi, jedne z najlepszych w Polsce, jeśli najlepsze, z dobrym klimatem na prognozę.
na przykład Marek. Dokładnie.
Robi to świetnie, ma energię, niech robi.
Okej, czyli
Marek, masz robić.
powrotu do losersów nie będzie, może Marek podłapie i zorganizuje po prostu, patrz to, patrz to.
<laughs> O!
<laughs>
<laughs> Ty, ostatnio w ogóle sobie z tą kajciłem, tam kilka dni temu.
Ty, zaraz będzie można odpalić.
Poszedłem na chwilę do auta, tak 2-3 minuty, wychodzę z auta, patrzę, gdzie mój latawiec. W ogóle latawiec uciekł, no wiadomo, biegłem za nim z wiatrem, ale biegłem z 1,5 kilometra za latawcem, po prostu wiesz, a on uciekał w pole i po prostu, no.
No my jak teraz byliśmy w Braniewicach, to Seba Winga przyczepił do słupka.
I dało się na tym wingu jeździć w ogóle na desce?
Średnio, średnio.
Za mało wiatru.
Wiesz co,
A wiesz, że na plaży było 40-45 węzłów na wave'ie, nie?
no my jak byliśmy, no to też dowiewało mocno.
Z 15-20 tam mieliście, nie?
Ja byłem na... Nie, no jak? Pod 30 węzłów wiało, na pewno.
Naprawdę? O kurde. A polataliście wysoko?
Było tak, że no na 5-7 było mocno. No, można było poskakać, ale niestety nie było dużo śniegu, nie? Tak jak byłoby, tak jak teraz, no to...
I domyślam się, i to jest niebezpieczne po prostu, nie?
No, nie chciałem się połamać.
Po prostu niebezpieczne jest. Tak, na takim małym rozmiarze. Co tam jeszcze masz za pytanko? Jeden latawiec, mówisz, było takie pytanie, coś tam jeden latawiec, jak miał komuś polecić jedną deskę. Było coś takiego chyba.
No to było przy ostatnim wywiadzie, no to co byś polecił?
A, jako jeden sprzęt?
No ja już wiem co.
A ja, no to dalej, mów co.
RS-a i Masterka.
Tak, RS-a. No wiadomo, RS-a i Masterka, bo jednak jest to i latawiec, który <clears throat> ludzie biorą w ręce i jest allroundowym.
<laughs> No umówmy się, no jeżeli chodzi chyba o twoją sprzedaż i sprzedaż ogólnie Eleveight'a, no to ciekawe, czy XS teraz nie będzie troszeczkę broił.
To RS-a idzie 85%. Nie. Nie.
No jak, jest ta tendencja możliwe, że on będzie jednak ktoś się, by ty będziesz mówił komuś, że RS zapewni mu dużo, tak, że będzie fajnym latawcem, a on będzie się upierał, że i tak chce XS-a.
Wiesz co? Tak. Nie, to ja już mam dużo bardzo zapytań XS-a, tak. Ale to wiesz, to tak, jest mnóstwo ludzi, którzy już chcą wymieniać RS-y na XS-y, jakby pływających, skaczących wysoko, ale jednak RS będzie nadal 75-80% sprzedaży to będzie RS. Pewnie, nie wiem, co piąta osoba może weźmie XS-a w małym rozmiarze, bo znaczy w małym, no takim wiesz, 8, 10, 12 to maks, myślę, więcej nie ma sensu.
Okej.
Po co?
Okej. No i to wszystko.
Co tam jeszcze mamy? Co, odpalamy za 2 miesiące bazy, nie?
No, mam nadzieję. Dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dystans społeczny, socjalny metr. No, żółwik.
Żółwik,
<laughs> Do zobaczenia.
dajcie lajka, subskrybujcie, zapraszamy do komentowania pod filmikiem.
<laughs> No.
<laughs> Komentowania wypowiedzi Darka, co sądzicie o Eleveighcie i zapraszamy na testy, bo na pewno takie będą.
Jakoś tak chaotycznie nam to wychodziło trochę.